Cześć. Niektórzy mówią, że nie ma nic lepszego jak poranna kawa. W duchowym życiu kawę zastępuje modlitwa. Dzisiaj o tym porozmawiamy.
Mam taką tutaj piję zbożową, bo lubię. Zapewne większość z Was o poranku oczywiście co robi? Modli się, tak? I generalnie modlimy się jako chrześcijanie dwa, trzy razy dziennie, a być może nawet pięć. Spotykamy na przykład w Księdze Daniela, że Daniel modlił się zwrócony ku Jerozolimie trzy razy dziennie. Również czytamy w Biblii o tym, że Pan Jezus spędzał wiele na modlitwie. Ale pytanie, czy w modlitwie chodzi o jakość, czy o ilość? Zastanawiam się ostatnio nad tym, że utarta taka praktyka, kiedy zakładamy sobie, ile razy mamy się modlić w tygodniu, czy w dniu konkretnym, powoduje, że często modlitwa staje się takim sformalizowaniem w naszym życiu i nie odczuwamy tego jakoś wewnętrznie. Robimy to z rana, bo trzeba, w południe, bo trzeba i wieczorem, bo trzeba.
Bo trzeba.
Pamiętam też czasy, kiedy mi na przykład modlitwy przed posiłkiem, jakimś jedzeniem stawały się taką rutyną i były jedynie formalnym jakąś regułą, którą musiałem po prostu wymówić i, i nic z tego nie wynikało tak naprawdę. Ale później uświadomiłem pewną rzecz. Znalazłem ją w szóstym rozdziale Ewangelii Mateusza, gdzie Pan Jezus mówi: a wy, kiedy modlicie się, nie bądźcie wielomówni jak poganie. Tutaj wyświetli się gdzieś tekst, nie wiem, czy dobrze parafrazuję, bo nie na tym polega właśnie modlitwa. Odnosząc się do tej myśli Pana Jezusa, uświadomiłem sobie, że absolutnie muszę odejść od takiej praktyki zakładania sobie, ile razy mam się modlić w tym dniu, bo jest to naprawdę słabe. Pomyślałem sobie, przecież również w tym przykładzie, kiedy Eliasz modli się do Pana Boga raz i Pan Bóg właśnie przyjmuje tą ofiarę i ogień z nieba spada na tą ofiarę. Z drugiej strony przez cały dzień właśnie prorokowie Baala modlili się do swojego Boga i nie uzyskali odpowiedzi. I wiele na przykład takich też praktyk, które pochodzą z pogaństwa gdzieś tam, namawiają nas często do tej wielomówności. Jezus mówi, że takie poglądy są błędne i ustalanie sobie, ile razy pomodlisz się w tygodniu lub w pewnym dniu, po prostu nie buduje nas duchowo. Co z tego, że dzisiaj na przykład wiele chrześcijan mogą odmawiać różne modlitwy, różańce, a i tak to nie wnosi za wiele może w życie duchowe. Bóg pragnie przede wszystkim, abyśmy odmawiali sensowne modlitwy, rozumne modlitwy, które będą podobieństwem tego, jak rozmawiamy ze swoimi przyjaciółmi. Zwracamy się do nich, o, mamy konkretny komunikat, rozmawiamy o pewną rzecz, używamy różnych argumentów, rozwijamy tą rozmowę, słuchamy też przyjaciół i myślę, że tak samo powinna wyglądać modlitwa rozumna, ta, która jest pewnego rodzaju rozmową z Panem Bogiem. Nie oceniamy celowości i wartości rozmowy po ilości użytych słów. Byłoby to bez sensu zupełnie. Często możemy załatwić coś w dziesięć minut, porozmawiać z kimś, a czasami potrzebujemy po prostu trzydzieści. Wszystko zależy od sytuacji. Dokładnie tak samo jest z naszym Bogiem. Jeśli potrzebujemy te pół godziny, to zróbmy to i spędźmy tyle czasu na tej rozmowie. Jeśli udaje się nam na przykład zrobić to w pięć do dziesięciu minut, naprawdę dowolnie tutaj od potrzeby, to również komunikujmy w ten sposób. Liczy się sam przekaz i to, że wiemy, że Bóg wysłuchuje nasze modlitwy. I dzięki temu przed Nim możemy otworzyć swoje serce. A więc e, moja kawa stygnie, ja muszę ją dopić e, i widzimy się w kolejnym odcinku o poranku e, razem z kawą. Módlcie się sensownie i rozumnie do Boga. Zachęcam. Cześć.